Nazywam się Mariusz Czyżewski. Dzisiaj sobie porozmawiamy, jak mity greckie mogą się przydać w psychologii, jak nas mogą terapeutyzować. Wiele z nas właśnie zna te różne mity greckie, ale nie potrafi aplikować pod kątem psychologicznym, nie? Pod kątem psychoterapeutycznym. Generalnie już wiadomo, że Jung i Freud to robili, jak wiemy, kompleks Edypa u Freuda. Często cytował Jung historię Castora Polluxa, żeby wytłumaczyć archetyp cienia. I generalnie ja też powiem, jak nam inne mity, które nie tłumaczył nam Jung czy Freud, mogą się przydać, żeby pomóc w naszym życiu. Pierwszy mit: Apollo i Dafne. Jak wiemy, Apollo był najpiękniejszy ze wszystkich bogów i najinteligentniejszy. Był takim perfekcyjnym mężczyzną, który był też doskonały w sztuce, znał się też na sztuce, umiał grać na lirze. Paradoks Apolla polega na tym, że nie zawsze miał powodzenie u kobiet. Jak wiemy, Nietzsche przedstawił jako dwa pierwiastki przeciwstawie Dionizs i Apollo. Dionizs był gruby, otyły, ale miał większe powodzenie u kobiet, gdy Apollo był perfekcjonistą i był perfekcjonizmem, był symbolem perfekcjonizmu, co powodowało, że często kobiety się bały jego perfekcjonizmu. Jak mawiał zawsze Carl Gustav Jung, mężczyźni dążą do perfekcji, kobiety dążą do pełni. Więc Apollo, zakochując się w Dafne, gdy ją ścigał, chciał się dopuścić gwałtu, ale bogowie olimpijscy zlitowali się nad Dafne i zamienili ją w drzewo laurowe, żeby mogła uciec przed Apollo. Tak samo jak wiemy Kassandra. Apollo obiecał Kassandrze, że jeżeli mu się odda, da jej dar przewidywania przyszłości. Niestety nie, Kassandra wycofała się, nie dotrzymała danego słowa, więc Apollo zrobił jej psikusa, że tak, przekazał jej dar przewidywania przyszłości, ale sprawił też, że nikt w jej przepowiednie nie wierzył. Stąd właśnie powiedzenie przepowiednia Kassandry. Następny mit to jest król Midas. Oscar Wilde kiedyś powiedział, w życiu są dwie tragedie. Pierwsza to nie osiągnąć swojego celu. Druga, jeszcze większa, osiągnąć swój cel.
I właśnie mit Midasa o tym mówi. Facet potrafił zamieniać wszystko, co dotknie, w złoto, tak jak chciał, ale niestety jego sukces stał się jego przekleństwem. Jak wiemy, często się tak zdarza, że właśnie gdy osiągamy nasz cel, na przykład dużo zarabiamy, mamy dużo pieniędzy, czy wreszcie osiągnęliśmy swoje cele, nie następuje progres jednostki, lecz regres. Jednostka nie wie, co z sobą zrobić lub staje się ofiarą swojego wielkiego sukcesu. Następny mit to jest mit o Chejronie. Jak wiecie, Chejron był centaurem dobrym, w przeciwieństwie do swoich braci. Lubił rodzaj ludzki i pomagał różnym bohaterom. Był wielkim mistrzem, który szkolił różnych herosów, jak na przykład Herakles. No i niestety podczas jednej z walk Chejron dostał strzałą przez przypadek od Heraklesa. Strzała była zatruta. Niestety nie mógł umrzeć, ponieważ był nieśmiertelny, a więc poprosił bogów, żeby go uśmiercili. Co nas uczy ten mit? A nas uczy, że nawet największy mistrz ma jakąś chorobę. Nawet największy mistrz ma jakieś wady. I to jest taki symbol właśnie strzała zatruta i choroba Chejrona, który potrafił też innych uleczyć z śmiertelnych chorób, bo takie miał właśnie różne umiejętności, tak jak potrafił wyszkolić najlepszych greckich herosów, nie mógł poradzić sobie ze swoją chorobą. To właśnie uczy pokory właśnie różnych mistrzów, nauczycieli i też psychoterapeutów, że zawsze jest jakiś limit i paradoksalnie czasami potrafimy kogoś uleczyć, ale nie potrafimy siebie uleczyć. Następny mit to jest, jak wiecie, gdy się czyta Iliadę Odysei, jest to książka, gdzie jest pełno różnych archetypów i symboli. Jeden, który mało jest cytowany, to jest gdy Odyseusz pojawił się na dworze Feaków, rozbił swój statek właśnie na tej wyspie. Feakowie byli ludem, który wybrali, żeby żyć i odizolowani od innych, z dala od wojen. Odyseusz nie przyznał się na początku, że jest Odyseuszem. Powiedział, że jest zagubionym marynarzem. I nie chciał się przyznać do tego, że jest tym Odyseuszem. Bał się reakcji Feaków. Ale gdy podczas jednego obiadu wspólnego z mieszkańcami przyszedł uchodźca z Troi i opowiedział swoją traumatyczną historię, jak Troja upadła. Wtedy padły wielkie inwektywy w stronę Odyseusza. Odyseusz co zrobił? Rozpłakał się i przyznał się wszystkim, że to ja jestem ten Odyseusz. Ja zniszczyłem Troję i ja dokonałem tego niecnego i podłego czynu. Co nas uczy ten mit? Że kiedy przeżywamy niektóre historie w trzeciej osobie, wtedy naprawdę mamy obiektywny obraz naszego życia, czego nie możemy mieć, gdy to przeżywamy w pierwszej osobie lub właśnie też wyparcie. Robimy coś złego, ale gdy słyszymy o innych ludziach, którzy robią podobne czyny do naszych, mamy bardziej krytyczną uwagę. Jesteśmy bardziej krytyczni w stosunku do innych. Następny mit to jest Orfeusz i Eurydyka. Jak wiecie, Eurydyka zmarła tragicznie, ponieważ została ukąszona przez węża, ale przed ukąszeniem węża była narzeczoną Orfeusza, który potrafił pięknie grać na lirze. Niestety ona musiała zejść do Tartaru, ale Orfeusz co zrobił? Poprosił Hadesa, żeby ją przywrócił do życia, żeby wróciła spośród żywych. W zamian Orfeusz zagrał dla Hadesa na lirze. Hades się zgodził, ale był jeden warunek. Podczas wyjścia z Tartaru musiał iść pierwszy, z tyłu by miał Eurydykę i nie mógł się nawet ani razu na nią spojrzeć. Niestety nie wytrzymał napięcia i już przed wyjściem z bram Hadesu, z podziemia martwych, spojrzał i w ten sposób utracił ją na zawsze. To, co nas uczy ten mit, to reguła niedostępności, później wymyślona przez słynnego psychologa społecznego Cialdiniego, że to, co jest zakazane, bardziej nam smakuje. Jeżeli zabronicie dziecku, na przykład dacie mu 10 różnych zabawek, ale mu powiecie, ale pamiętaj, baw się wszystkim, tylko nie baw się niebieskim samochodzikiem. Wasze dziecko będzie się chciało, nie wytrzyma napięcia i nawet pod groźbą kary będzie się chciało pobawić niebieskim samochodzikiem. Czyli to, co jest zakazane, bardziej nam smakuje. Ja jestem Mariusz Czyżewski, życzę miłego dnia i do usłyszenia i do następnego razu.